Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Aktualnie mamy wejście w transakcję. Mamy dwudziestego drugiego kwietnia, godzina dziesiąta zero dziewięć, czasu polskiego szesnasta zero dziewięć. Czemu mamy wejście? Przechodząc sobie najpierw od najwyższego interwału, usuniemy sobie rysunki. Mamy tak, zawitanie do daily fair value gap. Mamy otwarcie tygodnia tą świecą, bardzo sporo ta świeca. Mamy zgarnięcie tego poziomu i zgarniając ten poziom również zgarniamy ten kluczowy weekly buy side liquidity. Aktualnie znajdujemy się w czterogodzinnym fair value gap. Mocno wystrzeliliśmy w górę. Zanim przebijemy strukturę niżej, będzie to ten low, gdzie najniższy punkt to jest właśnie dołek. Tutaj niestety nie mamy, bo muszą być to coś w podobieństwie do litery V. Przechodząc sobie do godzinnego interwału, również znajdujemy się w tym mniejszym godzinnym fair value gap. Cena może zawitać niżej do tych poszczególnych fair value gap, lecz jeżeli weźmiemy sobie ten większy zakres cenowy, możemy spojrzeć, że znajdujemy się bardzo blisko pięćdziesięciu procent i z tego miejsca już oczekuję na reakcję. Mieliśmy mocniejsze, mocniejszą reakcję wyżej. Niestety na naszą niekorzyść odbiliśmy się od tego fair value gap. Aktualnie cena zmierza niżej, jak widzimy, i mój stop loss jest ustawiony jeden przecinek dwa pipsa poniżej tego lowa. Dobrym potwierdzeniem będzie to, jeżeli nie zamkniemy się poniżej tego fair value gap. Również utworzył się tutaj mały liquidity void, czyli mieliśmy świecą wypełnienie tej luki. Cena otworzyła się momentalnie wyżej, gdzie cena powinna w tym miejscu pokazać nową świecę. Mieliśmy zgarnięcie sell side liquidity. Ostatni wierzchołek to jest ten. Przebiliśmy dokładnie tą świecą i w okolicach pięćdziesięciu procent tego zakresu miałem wejście. Myślę, że całościowy bias będzie poprawny, może wykruszyć szybciej.
Ze względu na być może moją niecierpliwość, bo jak wiemy bądź nie wiemy, cena od dłuższego czasu zmierza wyżej. Aktualnie znajdujemy się przy chorych liczbach, patrząc na euro-dolarze. Jeszcze nie widziałem takich liczb na własne oczy. Około rok temu, półtorej, było euro-dolar na jeden przecinek około dwa pięć. Aktualnie znajdujemy się na cztery sześć, więc jest to naprawdę spora cena. Mocna siła względem dolara. I od razu, gdy zobaczyłem przełamanie struktury pięćdziesiąt procent, weszliśmy bodajże dokładnie, żeby Was nie skłamać. Pokażę Wam jeszcze później na MetaTraderze. Niestety w najwyższym punkcie, czyli w tym stop loss mamy ustawiony w tym miejscu czterdzieści trzy, a take profit jeden do dwóch. Dobrym celem są te equal highsy i na wyższych interwałach te relative equal highs. Zobaczymy, jak transakcja się potoczy. Aktualnie dwie ostatnie mieliśmy przegrane. Mimo wszystko, jeżeli model wskazuje na wejście, price action się układa. W planie napisałem, że chcę zobaczyć pięciominutowe przełamanie struktury po tym, jak zawitamy do czterogodzinnego fair value gap. Tak się wydarzyło. Aktualnie cena zmierza niżej. Później wrzucę Wam aktualizację. Być może weszliśmy w większy losing streak, na który w stu procentach nie mam kontroli. Mogę jedynie trzymać się zasad i wchodzić w transakcję zgodnie z modelem. Widzimy się, jeżeli dotknie stop lossa, jeżeli dotknie take profit albo gdzieś w połowie i przekażę Wam swoje myśli, jak myślę, że cena będzie zmierzać w kolejności i gdzie mógłbym ustawić na break-even, gdy cena dojdzie do jeden do jednego, czyli prawie idealnie jak na tym wierzchołku, ustawiam na break-even, na jeden do dwóch. Zastanawiam się, czy nie zgarnąć osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent całej pozycji, a następnie patrząc, że mamy bardzo spory trend wzrostowy, Pociągnąć cenę trochę dalej i starać się wyłapać jak największy zysk, aby utworzyć sobie bufor na następne niekorzystne transakcje, czy chociażby małe błędy. Widzimy się później. Witajcie w małej aktualizacji. Cena dotarła do jeden do jednego. Już stop loss ustawiony mam na break-even. Myślę, że dużym katalizatorem był właśnie ten liquidity void, który widzicie tutaj. Nie został on wypełniony świecą w dół, jedynie knotem. Cena musiała tam zawrócić, momentalnie odbiła. Nawet jeżeli spojrzymy sobie na jednominutowy interwał, widzimy, jak idealnie knotem cena podczas tej świecy, czyli od rozpoczęcia buy side program, widzimy, jak odbiła się od dolnej części liquidity void. Aktualnie cena zmierza w górę. Zamkniemy sobie osiemdziesiąt procent i resztę sobie poprowadzimy wyżej. Psychologicznie do tego podchodząc, jest tu lekkie wyjaśnienie głębsze, dlaczego jeden do dwóch i break-even. Lepiej się czuję przy tym, jeżeli mam troszkę większy win rate, bo unikam w ten sposób większych losing streak, a jednak przy nich czuję się najgorzej. Nie łapie mnie chciwość przy trzech, czterech wygranych. Większy problem mam z wychodzeniem z spadków, z większych spadków, gdzie było kilka przegranych pod rząd. I moim zdaniem każdy powinien optymalizować pod siebie. Czyli jeżeli ktoś się dobrze czuje z kilkoma przegranymi pod rząd, czterema, pięcioma lub więcej, no to jak najbardziej jeden do trzech, jeden do czterech w górę jest dla niego komfortowe. Ja sam powyżej czterech już tracę głowę. Jeżeli wygrywam trzy cztery razy, to jedynie można popracować nad tym, aby unikać mimo wszystko słabszych transakcji, cały czas wchodzić w te najbardziej jakościowe, lecz nie mam problemu z tym, że zwiększam ryzyko, wcale tak nie robię. Ostatnią transakcję powyżej jednego procenta miałem bodajże rok albo półtorej roku temu, gdzie wszedłem z ryzykiem jeden przecinek pięć procent, a nie jeden, jak robię to zazwyczaj. Na razie mamy piękny price action. Cena w moim przekonaniu, patrząc na moje doświadczenia, będzie chciała zawrócić do którychś z tych fair value gap.
Kolejnym naszym celem jest są te equal highs, które są tutaj i w tym miejscu sobie zamkniemy około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, a następnie postaram się cały czas ustawiać trailing stop loss i chciałbym zaatakować te wcześniejsze szczyty, które otworzyły się na początku tego tygodnia. Patrząc nawet na Power of Three od I C T, poniedziałek i wtorek mamy spadki, zazwyczaj przy bullish tygodniu we wtorek mamy utworzenie lowa danego tygodnia. Dobrze się to składa, bo od około godziny dziewiątej do dziesiątej tworzą się zazwyczaj manipulacje i w tych okolicach albo podczas sesji londyńskiej właśnie mamy utworzenie lowa. Mamy transakcję bez ryzyka, bo mamy ustawiony stop loss na break-even i każde następne decyzje, gdzie będę ustawiał stop loss i tak dalej, postaram się Wam wrzucać aktualizację. To na ten moment wszystko. Widzimy się później, gdy cena pokaże większe oblicze. Jeszcze wrzucam Wam y, zakończenie transakcji. Jak widać, mieliśmy wejście przy jeden przecinek jeden cztery sześć dziewięć pięć, tak jak było na TradingView. Stop loss ustawiony na break-even po tym, jak cena dotknęła jeden do jednego i stop i take profit jeden przecinek jeden cztery dziewięć dziewięć dziewięć. Zamknęło trochę niżej, jak widać zero przecinek dziewięć pipsa niżej od stop lossa. Mamy lekki, lekkie obsunięcie kapitału, bo minus sześć dolara, lecz nie jest to jakoś bardzo dużo. Jak widać, mamy troszkę więcej niż minus dwa procent od tych wcześniejszych dwóch przegranych, lecz nie jest to jakaś duża zmiana. Pokażę Wam jeszcze, że jest to konto fundowane na pierwszej fazie, jak widać w lewym górnym rogu. I właśnie wrzucam Wam moją analizę i co można byłoby poprawić w następnych transakcjach. Wrzucam aktualizację dnia następnego. Jak widać, po tym jak cena dotknęła jeden do jednego, zawróciła i poszła dużo niżej, zgarniając to sell side liquidity.
Zawitało również do tego fair value gap i z tego miejsca atakujemy wyżej. Tak jak mówiłem we wczorajszej kontynuacji transakcji, zapewne dobrze nakreśliłem bias, lecz niepoprawnie miejsce, od którego będziemy chcieli się odbić. Jeżeli z tego miejsca zobaczymy zgarnięcie tych szczytów, to najwidoczniej moja cierpliwość była na zbyt niskim poziomie i można było grać naprzeciw, czyli z dalszą kontynuacją w dół. Można było zagrać na fazę retracement, lecz jest to dosyć ryzykowne, bo nie do końca wiemy, kiedy ta faza retracement może się zakończyć. Bardzo rzadko tak gram. Co by można było poprawić w tej transakcji? Jeżeli przejdziemy sobie do minutowego interwału, jeżeli mielibyśmy wejście na przykład od tego małego fair value gap oraz od pięciominutowego liquidity void, na przykład w tym miejscu, udałoby się zgarnąć jeden do dwóch i uniknąć tego, że transakcja skończyła się na break-even. Bardziej wyczekane entry w okolicach pięćdziesięciu procent. Często wychodzi tak, że cena leci w górę, wykrusza nas, później leci dalej, albo tak jak w tym przypadku cena zgarnia nam to high, a następnie zawraca jeszcze niżej. Dlatego przy takich sytuacjach, że możemy spodziewać się jednak troszkę większej fazy retracement niż końcóweczka czterogodzinnego fair value gap, niższe entry przy long i wyższe przy shortach. Patrząc całościowo na transakcję, była to dobra transakcja, bo wedle zasad oraz modelu to, że skończyła się break-even, nie zawsze ma na to wpływ. Jak widać, coś, co mogło zmierzyć, zmienić bieg wydarzeń, jest to niższe entry. Zobaczymy, jak później rynek się zachowa, czy faktycznie mój bias był poprawny, lecz miejsce wejścia przestrzelone bardzo mocno.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Jeżeli filmik Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, zostawić również komentarz, strzelić subskrypcję, subskrypcję, aby nic Was nie ominęło. Postaram się wrzucać materiały minimum dwa razy w tygodniu, chyba że nie będzie żadnych wejść, to wtedy jedynie weekly bias. Zostawiam jeszcze na dole swój prywatny Instagram. Być może tam będziecie chcieli zadawać jakieś pytania, bądź temat, który będę mógł szerzej omówić z własnej perspektywy. Życzę Wam wielu udanych transakcji oraz wielu wyciągniętych lekcji. Trzymajcie się.